Hej, hej, witajcie na kanale Ekologia Życia z Thermomixem. Dzisiaj zapraszam Was do zrobienia czegoś pysznego z warzywa, na które jest y, sezon. Będzie to dynia. Zrobimy dzisiaj przepyszną tartę z dyni. Przygotujemy. Tu już wybrałam z Cookidoo przepis i będziemy po kolei wykonywać. Zapraszam Was do tego. Będzie pysznie, pachnąco i smacznie. Więc tak, rozpocznij gotowanie. Hop. Do naczynia miksującego wsypać dwieście pięćdziesiąt gram mąki. Ja używam pszennej. Więc tak, tutaj mamy wagę już w misce. dwieście dziewięćdziesiąt, sto gram. D, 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 to mamy ile? sto siedemdziesiąt. Może łyżką będzie mi wygodniej. dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści pięć, dwieście czterdzieści pięć, uwaga, i mamy dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt gram mąki. Dalej sto pięćdziesiąt gram masła zimnego pokrojonego w kawałki. Więc dobrze, dajemy masełko. To będzie prawie całe, nie? Zostanie nam pięćdziesiąt gram masełka. sto pięćdziesiąt gram. Wrzucamy sto, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści, sto czterdzieści osiem, sto pięćdziesiąt. Dobrze. Lubicie tarty? Ja uwielbiam tarty. Uwielbiam tarty. Co dalej? Pół łyżeczki soli. Mam sól tutaj, proszę bardzo, pół łyżeczki soli. Co dalej? Jedno jajko. Uwaga, wbijamy jajo. Jest. Udało się. Co dalej? Założyć miarkę, pokrywkę, miarkę na pokrywkę naczynia miksującego. Mamy pokrywkę, mamy miarkę i przekręcamy. Uwaga, będzie może troszkę głośno. Mieszanie czterdzieści sekund. Więc jak lubicie, napiszcie mi proszę, czy lubicie tarty, jakie te tarty robicie. Ja uwielbiam wszelkie warzywne tarty, więc no już się nie mogę doczekać. Jeszcze chwileczkę. trzynaście sekund.
Poczekamy. Będzie gotowa. Di, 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 di. Di, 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 di. Z ciasta uformować kulę, zawinąć w folię. Wow! Patrzcie. Zobaczcie, wyrobione ciasto, wymieszane. Więc dobrze, ja sobie wyjmę, wyciągam ciasto. czterdzieści sekund. I mamy czyste rączki, dziewczyny i chłopaki. Mam kulę, to sobie muszę schować do lodówki, do lodówki kulę. Więc sekunda, wezmę sobie folię i chowamy do lodówki na trzydzieści minut. Do lodówki na trzydzieści minut. Co dalej mamy? W tym czasie przygotować nadzienie. Umyć naczynie miksujące. O, pokażę Wam, jak się fajnie myje naczynie miksujące. Zobaczcie. Tutaj sobie wlewam e, wody. Aha, pokażę Wam, jak wygląda w ogóle po wyjęciu. Wygląda w ten sposób. Generalnie mogę je umyć w zlewie, ale mogę też tak. Wlewamy wodę, tak żeby przykryła noże miksujące. Tak. I zrobimy sobie płukanie. Na chwilkę sobie wrócimy do zwykłego trybu. Zakładam pokrywkę. Uwaga, musi być miarka, bo będziemy mieć tu fontannę. Więc tak, i przekręcam sobie na dziesiątkę. Będzie głośno. Stop. I zobaczcie, jakie będzie czyściutkie. Tak. Naczynie wypłukane. Wystarczy wylać wodę, przepłukać. Wszelkie ciasto spod noży wyszło. Więc sekunda, ja tylko to przepłukam. Wyleję. Jestem, jestem. Zaraz będziemy to suszyć. I przepłukam jeszcze pokrywkę. Dobrze, więc tak. Suszę sobie moje naczynie, pokrywkę. I będziemy robić patrz. Wracam do przepisu. To jest taka książeczka.
Jeszcze troszkę wody i sobie suszę. Dobrze. Czyściuteńkie, gotowe do dalszej pracy. Więc uwaga. Tu jest o cieście, tak, że jak już po tych trzydziestu minutach ciasto rozwałkować na oproszonym mąką blacie, wyłożyć nim formę do tarty. Ja to pominę dalej, ponieważ to sobie później zrobimy. A teraz przygotujemy sobie, przygotujemy sobie farsz. Więc tak, do naczynia wkładamy sto trzydzieści gram pora. Tu sobie taruję. Mamy tak, por, sto trzydzieści trzy gramy pora. Dalej. czterdzieści gram masła pokrojonego w kawałki. Więc tak, dajemy masełko. No, może wszystkie chyba wejdzie. czterdzieści dwa gramy. A, zostawimy. Albo zjem to, ja lubię masło. Mhm, mhm, pyszne. Dobrze, masełko mamy. Założyć miarkę na pokrywę. Dobrze, mamy to. I ustawić obroty, obroty jeden. Tu będzie się teraz robił proszę, proces duszenia. Tu jest duszenie, ono będzie trwało pięć minut, więc spotykamy się za pięć minutek. Dobrze, kochani, jestem już ponownie. Mam tutaj dynię, przygotowałam. Duszenie się już prawie kończy. Zostało czterdzieści sekund. Bardzo fajna sprawa, szybko, fajnie, mięciutki już będzie ten por, bo wiadomo, że por bywa taki czasem twardy, nie? Taki, no trzeba go porządnie dobrze umieć y, udusić, żeby był fajny, mięciutki. Więc tu już fajny zapach w ogóle się z tego robi, wychodzi. Y, no, tutaj się już kończy się dwadzieścia sekund, ja mam dynię. Także ja już nie mogę się doczekać. Tralalala. dziesięć sekund. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i będziemy mieć schładzanie. I fajne to jest, tam w tej nowej y, szóstce, y, w Thermomixie T M sześć jest fajne to, że jeszcze jest tutaj schładzanie dochodzi. Więc mamy już, popatrzcie, dalej. Przełożyć do innego naczynia. Miseczkę, gdzie moja kopystka?
O, fajnie. Mm. Mm, jak pachnie i kolor w ogóle zachował. Zobaczcie, jaki piękny jest kolor. No. Fajnie, to jest, duszenie jest fajne w tym. Zachowuje kolory. Warzywa zachowują kolory. Przekładam. Dobrze, jeszcze coś tutaj jest, troszkę tego kory. Dobrze. Dobrze, mamy to. Mm, tarta na kolację. Niam, niam, niam. Dobrze, co nam dalej szef kuchni mówi? Do naczynia włożyć czterdzieści, czterysta gram dyni. Okej, szefie kuchni, już jedziemy. Tarujemy i zobaczymy, czy mi to wystarczy. czterysta gram. Za dużo. No wiecie, to jest tak, że no generalnie się trzymamy takich proporcji, ale jak coś dodamy, coś odejmiemy, czy troszkę dodamy, przeważymy tam parę gram, to myślę, że szef kuchni nic nam nie powie. Uwaga, wrzucam jeszcze jeden, może jakiś mniejszy. czterysta dziesięć. No, szefie kuchni, będzie dobrze. Dalej. Założyć miarkę na pokrywę. Tego pilnujemy, dziewczyny, jak nie chcemy mieć naszego dania na suficie i ścianach. Uwaga, przekręcamy do wskazanego punktu. Czekamy. Rozdrabnianie. Ile? sześć sekund. Ta, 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 ta. Kocham go. Kocham go za takie czynności, bo ile by mi to musiało zająć. Patrzcie się. Czekajcie, dam mu dalej, bo szef kuchni tu cały czas będzie nam śpiewał. Zobaczcie. sześć sekund. I love you, baby. Dobra, co dalej? Zgarnąć dynię kopystką ze ścianek na dno naczynia miksującego. Tak jest. No to więc tak robimy. Zalecenie szefa kuchni. No dobrze, więc co dalej? czterdzieści gram masła. Nie mam masła, skończyłam, zjadłam resztę, więc muszę wziąć nowe. Więc tak, tarujemy. czterdzieści gram masełka. Ok. I wrzucamy masełko. Hop, hop.
dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści. Dobrze. Mamy masełko. Next. Jedną płaską łyżeczkę soli. Dobrze. Będzie płaska łyżeczka soli. Ok. Co dalej? Jedną trzecią łyżeczki pieprzu. Więc tak, pieprz mamy. Ok. Gałkę muszkatołową mieloną. Nie mam gałki. Nie mam. Lubię, ale nie mam. Więc za to dodam oregano. Lubię oregano. Lubię wszystkie zioła, powiem Wam. Więc po prostu dodam oregano. Jedną trzecią łyżeczki chili, ostrej papryczki. Może być chili. To lubię. Ok. Dam trochę więcej, bo lubię, jak jest tutaj pikantne danie. Dobrze, next. Jedną czwartą łyżeczki imbiru. Właśnie imbir jest genialny teraz na jesień jeszcze do tego, ponieważ imbir ma taką właściwość, że jest bardzo, smakiem jest ostrym i rozgrzewa nasz, nas od wewnątrz, czyli bardzo też mocno rozgrzewa kości. Jeśli ktoś ma problemy, że mu marzną, że szybko marznie, to generalnie polecam imbir. Uwielbiam na, ziem, na zimę, na jesień. Imbir, cynamon, kardamon, wszystkie te zioła takie rozgrzewające. Next. Założyć miarkę. Ok. I uwaga, trzy minutki będzie duszenie, więc trzy minutki i spotykamy się. Dobrze, kochani, duszenie doma, dobiega końca. On dusi, ja piję herbatę. Kocham to. Ale powiedziałam, nie? Ale on dusi. No, no, no. Wiecie, o co chodzi. Więc tak, jest czas na herbatkę. Uwielbiam po prostu to, kiedy mam dużo czasu, że ta urządzenie wszystko za mnie robi. To cudeńko małe. Więc słuchajcie, cztery sekundy, trzy sekundy i jeszcze kilka sekund na schłodzenie. A gotowe nawet już, no widzicie. To, to jedziemy dalej. Zdjąć pokrywkę naczynia yy, miksujące, wyjąć z obudowy i odstawić na dziesięć minut, więc pewnie musi to ostygnąć. Chwilkę, nasza uduszona dynia. dziesięć minut, będę tęskniła. No dobrze, no to niech sobie stoi na dziesięć minut. Więc robimy przerwę. Zobaczcie, jak pięknie wygl- wygląda uduszona dynia. dziesięć minut i wracam.
Hej, hej, jestem. dziesięć minutek, schłodziło się. Zobaczymy, co dalej. Ponownie umieścić w obudowie. pięć gram tymianku. Mam tymianek, tymianek. Więc dodajemy tymianek. pięć gram tymianku. No, zobaczymy. To będzie taka tymiankowa, fajna. pięć gram tymianku. A może mniej, bo będzie za bardzo tymiankowa. Mój mąż tego nie będzie chciał jeść. Wystarczy jeden gram, to dużo. Dobra, wystarczy jeden gram, bo później moi chłopa- moje chłopaki tego nie będą chcieli jeść. Będzie za dużo tymianku. Dobra, co dalej? siedemdziesiąt gram śmietanki. Więc dajemy śmietankę. Jeszcze troszkę. O, mamy. Mamy troszkę więcej. Mm. Dobra. Dwa jajka. Dwa jajeczka. Jedno. I będzie drugie. Dwa jajka, ręce myję. Dobrze, mamy jajka. Co dalej? Założyć miarkę na pokrywę. Pamiętajcie, żeby tutaj zawsze było tak, żeby nam ten uchwyt nie wszedł po prostu w zamykacz, więc robimy tak. I dajemy na ta, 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 cztery. Mieszanie piętnaście sekund. piętnaście. To będzie mega wymieszanie. Muszę się napić herbatki. Okej, szefie. I teraz rozgrzać piekarnik. Ja już właśnie włączyłam wcześniej piekarnik, bo będziemy piec tartę. Tą kuleczkę, którą zrobiłam, upiekę ją. Tam jest piętnaście minut pieczenia. Następnie jak ją upiekę, to pokażę Wam, jak przyszykowuję tutaj, wykładam górę farsz na tartę. Ok, więc do zobaczenia za chwilkę. Kochani, moje ciasto się już ochłodziło. Dałam je sobie na naczynie do tarty. Teraz y, dam sobie tutaj, zrobię dziurki widelcem, żeby lepiej tam się piekło i dam obciążniki i sobie upiekę to w piekarniku. Podpiekę to się mówi, bo będzie ono tylko piętnaście minut, tak? Więc robię dziurki.
I daję je na piętnaście minut na dwieście stopni według przepisu szefa kuchni. Słuchajcie, pamiętajcie zawsze, to jest nasz szef kuchni, ale można z nim negocjować. <laughs> Czyli można czegoś nie dodać albo coś dodać. No wiadomo, że jeżeli nie dodamy podstawowego składnika typu mąka, to i sam szef kuchni nam tu nic nie wyczaruje. Więc okej, do zobaczenia, będziemy jak się upiecze, będziemy sobie kłaść farsz. Mam, kochani, tarta się podpiekła, ciasto się podpiekło i zobaczymy, co dalej, co dalej. O, Thermomix mi się tutaj wyłączył, więc włączam. Piękny zapach w domu, ciasta, masełka, uwielbiam. Włączam mojego, moje cudeńko, jak ja to mówię, małe cudeńko szefa kuchni. I już sekunda. Mm, fajna. Ale będzie pychotka. No, go, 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 termo go. O, widzicie, jak fajnie, nawet jak się sam wyłączył, pisze, czy chcesz wznowić ostatni przepis? Tak. Więc tak, na wierzchu podpieczonej tarty równomiernie wyłożyć nadzienie dyniowe i podduszonego pora. Więc tak, wykładam sobie. A, pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda ta dynia uduszona. Zmiksowana, tam było jajko i inne składniki. Więc zobaczcie, i zioła. Więc wykładam moją dynię. Ale fajnie. Mm. Skwierczy ciasto. O. Skwierczy. I teraz pora. Może łyżkę sobie wezmę. Albo widelec. Teraz pora, tak? Tak sobie damy. Ale zobaczcie, jaki jest piękny kolor pora, jak się pięknie zachował po duszeniu. Pomimo tego, że był uduszony. Okej. Tak. Dobrze. Więc tak, mamy to. Co dalej? I posypać serem. Ja dodam sobie serek kozi. Ja uwielbiam, nie lubię tych serów pleśniowych za bardzo. U mnie w domu też chłopaki nie lubią. Więc ja sobie po prostu dodaję serek kozi, tak w plastrach sobie poukładam tutaj. My lubimy taki serek. Więc uwaga, tak sobie poukładam. Takie kawałeczki plastrów. Można dodać jeszcze troszkę więcej. Uwielbiamy serek kozi. Nawet mój młody.
Więc fajnie. Dobrze. Tak. Jeszcze dam jeden. A, dam jeszcze z jeden plasterek, będzie go więcej, więc będzie jeszcze fajniej. Tu. Ja jeszcze sobie posypię to oregano. Tam dodawałam oregano, ale lubię zioła. Tymianek jest zbyt taki mocny, nie? Nie lubią chłopaki, ale oregano jest fajne, bo się kojarzy z pizzą trochę, więc tam y, zawsze trochę przemycę. A zioła trzeba jeść, jak Wam powiem Wam, że i to bardzo, ponieważ zioła zawierają mikroskładni-, mikroelementy. Są też y, zbierane z różnych części świata, różnych części Polski, więc y, zbierają z różnych, z różnych terenów, z różnych y, podłoży, zbierają, wybiera, y, no łączą w sobie wiele ele- różnych mi, tych mikroelementów z różnych rejonów, więc to zioła są podstawą, uważam, w kuchni, w zdrowym odżywianiu. Więc dobrze, ja moją tartę wkładam. Jeszcze ją trzeba zapiekać dwadzieścia minut. Jak się upiecze, pokażę Wam. Uwaga, nasza tarta jest już gotowa. Pachnie w całym domu przepięknie. Pokażę Wam. Ale piękna. Przepiękna. Słuchajcie, do tego tylko jedna, jedyna piosenka mogłaby być. Uwaga. Za tobą tęsknię, mojej bubble tea. Tęskniłem za tobą. Taka piosenka tylko do takiego pysznego jedzonka. Tęskniłem za tobą. Mm, pyszne. Życzę Wam smacznego, próbujcie, gotujcie, przyrządzajcie z tym małym cudeńkiem. See you, do zobaczenia. Dziękuję ślicznie.